Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku Strzelca. Moi drodzy, bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj dla Was nagrać horoskop na miesiąc sierpień 2020 roku. Moi mili, tak samo jak w ubiegłych miesiącach, w tym również znak zodiaku, pod którego filmikiem będzie najwięcej łapek w górę, na następny miesiąc otrzyma czytanie rozszerzone. Także jeżeli chcesz, aby to właśnie Twój znak zodiaku otrzymał horoskop rozszerzony, to pamiętaj o pozostawieniu łapki w górę. Jeżeli jesteś nową osobą na kanale, to zapraszam Cię do zasubskrybowania mojego kanału, abyś była ze wszystkim na bieżąco. Moi drodzy, pamiętajcie, że horoskop jest horoskopem ogólnym i nie z każdym wszystko będzie musiało rezonować. Jeżeli ktoś z Was byłby zainteresowany czytaniami indywidualnymi, to wszelkie potrzebne do tego informacje znajdziecie w opisie tego filmu. Na koniec chciałbym zaprosić Was w pewne miejsce, także jeżeli jesteście zainteresowani, to zostańcie do końca filmu. Ja już tasuję karty dla strzelców i patrzymy. Strzelec i sierpień 2000. Cóż tutaj wypadło, moi drodzy? <clears throat> Tak. Strzelce, które mają na sierpień plany związane z jakąś imprezą czy spotkaniem towarzyskim, mogą być różnego rodzaju zmiany związane z tą imprezą. Także jeżeli planujecie jakąś imprezę, jakieś spotkanie towarzyskie, coś takiego większego, to tarot tutaj wyrzucił nam, że będą zmiany, zmiany planów. Patrzymy Strzelec, sierpień 2020. I patrzymy, cóż dla naszych ognistych strzelców. Uważajcie na kłamstwa, uważajcie na manipulacje, uważajcie na to, kto co do was mówi. Szczególnie na starsze osoby, które będą próbowały was pouczać. No, w tym miesiącu ich zamiary mogą wcale nie być takie czyste i klarowne, jakimi by się wydawały. Popatrzmy na konkretne sfery życia. Strzelec i sierpień 2020. Praca i finanse, uczucia, zdrowie i karta rady. Zobaczymy, moi mili, cóż dla strzelców.
Praca i finanse. Na pracę i na finanse strzelce muszą uważać. Pokazuje mi się tutaj dość ciężka energia przy Was, ale pozwolę sobie to rozdzielić na osoby szukające pracy oraz na osoby pracujące. Jeżeli jesteście osobami szukającymi pracy, to możecie mieć w sierpniu taki gorszy moment. Być może ten moment ciągnie się od dłuższego czasu, od kilku miesięcy. Ale w sierpniu mam pokazaną taką kulminację negatywnych energii, które negatywnie wpływają na poszukiwania pracy. Szczególnie nocą. No, musicie, moi drodzy, coś zrobić. Ta karta często teraz wychodzi, gdyż ludzie mają duże problemy. I ona niestety mówi o tym, że wy przez wasze lęki, strachy i obawy blokujecie się na znalezienie fajnej, satysfakcjonującej was pracy, dobrego źródła dochodu. Może też być tak, że ktoś poprzez swoje słowa, poprzez swoje czyny, poprzez swoje zachowanie wprowadza w was taką energię, że wy czujecie się gorsi i nie potraficie sobie z tym poradzić. Jeżeli jesteś strzelcem pracującym, no to obawy, obawy. Dużo obaw, dużo lęków w pracy. Niektórzy z was będą mieć obawy, czy utrzymają swoją pracę, czy utrzymają swoje stanowisko, czy ich wynagrodzenie przypadkiem nie spadnie troszeczkę w dół, tak, w sierpniu. Co niektóre pracujące strzelce będą bały się jakichś decyzji, które ktoś na wysokim stanowisku będzie w stosunku do was podejmował. Może też być tak, że w miejscu waszej pracy w sierpniu będzie jakaś osoba, czy też kilka osób, przez które po prostu nie będziecie mogli spać w nocy, gdyż no, tak dużo negatywnej energii będą wprowadzać w wasze życie. Ale tutaj musicie wykazać się asertywnością i nie pozwolić na to, aby ktokolwiek sprawiał to, że wy nie możecie spać po nocach. No bo jakim prawem? Nikt nie ma takiego prawa. Jeżeli chodzi o uczucia, też mamy tutaj dość ciężką energię. No i to zapewne jedno łączy się z drugim, ale rozdzielmy sobie na singli i na osoby w związkach. Jeżeli jesteś singlem, singielką spod znaku strzelca, to mam pokazane, że jeszcze w sierpniu miłości nie znajdziesz. Dlatego, że jesteś strasznie, strasznie poblokowany, strasznie, strasznie poblokowana, a co niektórzy z was, wbrew temu, Że mówi się, że strzelce są optymistyczne, działają, często gęsto przechodzą z jednego związku do drugiego związku, ale mam pokazane, że duża część strzelców w sierpniu zrezygnuje. Zrezygnuje w ogóle z życia uczuciowego i na własne życzenie będzie chciała być sama, będzie chciała się wyizolować. Podłoże tego mają wasze negatywne doświadczenia z przeszłości. I właśnie to może wpłynąć na to, że w sierpniu po prostu już będziecie zmęczeni i nawet nie będziecie chcieli wchodzić w nowe relacje. <clears throat> Jeżeli chodzi o osoby w związkach, no to samotność we dwoje, moi drodzy, w sierpniu. Nawet jeżeli wasza druga połówka będzie przy was, to ja mam pokazane, że będziecie czuć się niestety samotnie. Będziecie czuć się niestety samotnie i będziecie szukać swojego miejsca na ziemi i nawet jeżeli jesteście w tych związkach, to tak w sumie jak i tak byście byli sami. Może warto porozmawiać na takie głębsze tematy ze swoim partnerem czy ze swoją partnerką i wyjaśnić im, czego tak naprawdę potrzebujecie, gdyż ta druga osoba może kompletnie nie rozumieć i nie dostrzegać waszych prawdziwych potrzeb. Patrzymy na zdrowie. No ciężkie macie te karty. Ciężkie macie. Jeżeli chodzi o zdrówko, moje drogie strzelce, to przede wszystkim kłania się tutaj kręgosłup i postawa ciała. Bardzo, ale to bardzo silne, nawet zwyrodnieniowe bóle kręgosłupa. Za dużo bierzecie na siebie, przez co wasz tutaj cały kościec, cały układ ruchu jest strasznie obciążony. Kręgosłup, kości, mięśnie to podstawa, na co powinniście w tym miesiącu zwrócić uwagę, moi drodzy. Zdecydowanie tak. Jaka rada, no. No sami widzicie, jakie są karty. Rada w postaci dziesiątki mieczy. Musicie zakończyć wszystko to, co wam nie służy. Miesiąc, przynajmniej w moim tarocie, pokazany jest jako bardzo ciężki.
Ale to nie znaczy, że <clears throat> wszystko to, co złe, od razu musi się stać. Absolutnie nie. Mamy wolną wolę i poprzez nasze decyzje możemy bardzo dużo zmienić. Niemniej jednak tarot radzi Wam, że jeżeli coś jest w Waszym życiu złe, to chyba lepiej w tym miesiącu to zakończyć i wtedy na nowo zacząć budować coś lepszego, gdyż ogólna energia miesiąca niestety jest dość ciężka. Dobrze, moi drodzy, ja Wam dziękuję za obejrzenie tego horoskopu. Jeżeli Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i miejsce, w które chciałem Was zaprosić. Założyłem nowego Instagrama, także jeżeli ktoś z Was chciałby mnie zaobserwować i wpaść na tego Instagrama, link oczywiście znajdziecie w opisie tego filmu. Ja postaram się tam dla Was dodawać karty dnia i myślę, że może być całkiem sympatycznie. Jeszcze raz Wam serdecznie dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.